Dzień dobry, witam po przerwie. Wracamy z kroniką inwestycji miasta Biała Podlaska i nie tylko, ale od miasta Biała Podlaska rozpoczynamy. Stoimy na placu Rubina. E, obok mnie budynek Plac Wolności dwadzieścia pięć. Chyba ostatnia taka rudera w mieście, tak wyglądająca, e, w takim stanie, ale i za moment to się zmieni. Ze mną kierownik budowy, firma Tradbud. Mam przyjemność z...
Józef Byczyk.
E, Panie Józefie, pan tutaj dowodzi. E, jaki jest front robót, że tak zapytam, z lat osiemdziesiątych?
To jest front, front robót. Po prostu zostają ściany zewnętrzne, a wszystko w środku się usuwa. Czyli zaczynamy od y, stropów nad piwnicą, który był wykonany systemem Kleina. Podłogi na parterze podłogi były betonowe i częściowo układana była terakota. Nad parterem strop też Kleina i stropy drewniane, podłogi drewniane. A na górze to na wiosnę myślę, że to będziemy robić stropy drewniane. Też będą na prefabrykowane wymienione.
Ale powiedzmy trochę o samym budynku. Plac Wolności dwadzieścia pięć. To budynek przedwojenny jeszcze?
Z tego, co się dowiedziałem, to jest przedwojenny.
Tu się mieściły mieszkania, sklepy i usługi.
To znaczy, jeśli chodzi o parter, to były usługi, na piętrze były mieszkania. Każde y, mieszka, to znaczy czterech loka, trzech lokatorów było, mieli po trzy czy cztery pokoje, przejściowe takie pokoje.
To były duże mieszkania.
Były duże mieszkanie, ogrzewanie piecowe. Według mnie to bardzo słabe mieszkanie. Tylko w jednym, w jednym lok, lokalu była wymieniona stolarka, pozostała tak jak widać.
Na moment jeszcze zatrzymamy się, dlatego że ta część, tą część czeka największa przebudowa.
To część, dlatego że trzeba będzie całą tą ścianę elewacyjną usunąć i postawić w tym miejscu nową. Pozostałe ściany to wszystkie zostają, no tak jak widać, tylko będą, elewacja będzie oczywiście odnowiona, wykonana, tak jak tutaj te gzymsy, nie gzymsy, bo to jest strefa y, zabudowy tej zabytkowej, ochrony konserwatorskiej, dlatego tu nic nie może być zmienione.
Ochrony konserwatorskiej. Znikną piece kaflowe, pojawi się prawdopodobnie ogrzewanie miejskie, przebudowane zostaną sieci, woda, kanalizacja.
Wszystko będzie przebudowane, tak jest. Będzie tutaj pięć, y, y, pięć pomieszczeń loka-, lokatorskich, na dole cztery z kolei usługi.
Plus do wykorzystania piwnice będą.
No w stanie, tak, tu piwnice tam w tamtej części pierwszej to właśnie będą piwnice. Trzy takie y, lokatorskie piwniczki.
To trochę jeszcze pomówmy o datach i terminach. Rozpoczynacie pracę, jak będzie to dalej wyglądało?
Zaczynamy w tej chwili pracę. Jest praca bardzo skomplikowana, bo trzeba wszystko burzyć, ściany zewnętrzne zostają, trzeba stropy prefabrykowane wprowadzić do środka, wszystko to wykonać, to jest ciężkie, wszystko praca ręczna. I jeszcze jedna część będzie dobudowana. To o tym się nie mówi. Cała ta ściana elewacyjna będzie usunięta, rozebrana cegła po cegle i trzeba postawić nowo. No i przyłącza wszystkie. A jeszcze do chwili obecnej nie ma projektu na ukształtowanie terenu. Także no i myślę, że przyszły ten cały rok to abyśmy to się wyrobili z tą robotą.
Dziękuję za rozmowę.
Za wielu, za wielu tutaj pracowników nie można postawić, bo to ręczna praca. No.
Jesteśmy na pierwszym piętrze w środku budynku. Tu w tej chwili trwają największe prace. I to, co pan, pan mi odpowiadał, po, opowiadał, pokrótce, możemy jeszcze raz powtórzyć to, co się tutaj dzieje?
Proszę uprzejmie, jeśli chodzi w tej chwili na dole, kujemy bruzdy pod strop prefabrykowany. I później, no następna czynność, zalejemy posadzki, tu będą lokatorskie piwnice. I gdy się zaleje ten strop nad piwnicą, przystąpimy do stropu nad, yy, na pierwszym piętrze. O te belki, które w tej chwili widzimy, stalowe, zostaną usunięte i ta sama, ta sama robota będzie co na dole. Prucie, zakładanie belek, ręczne wszystko i tak dalej. Natomiast ta część następna to jest, to jest odwrócić to samo, co jest tutaj w tym miejscu. Tak samo trzeba podłogi wszystkie usunąć, gruz usunąć, klajna te stropy zburzyć i od nowa stropy zakładać.
Ale nie na całe, cholera wie, nie wiem dlaczego. Halo? Teraz się patrzę, żeby, żeby tam był... Dobra, ja już ten, wynik ale to tak.
Taka, taka ciekawostka i chyba to, co jest też takiego no, niesamowitego w takich pracach, w starych budynkach, bo to jest budynek przedwojenny, może zaraz tuż powojenny. I pytanie, czy znaleźliście garniec, garniec złota?
Nie, ale szukamy. Usilnie szukamy. <laughs> Jak skończymy rozbierać wszystkie te ściany, to ja panu powiem. <laughs> No tak jest, to tak jest.
Dzielimy się pół na pół.
No i tu jeszcze te stropy trzeba będzie wszystko wymienić, bo to są drewniane, tak samo będą prefabrykowane. Cała konstrukcja dachowa tak samo będzie usunięta i nowa wykonana, blachokryty będzie budynek w całości.